Wiecie co? Mam taki problem dzisiaj, dosłownie. Nie wiem, który już raz spróbuję nagrać ten film, ale ja po prostu dzisiaj mam ograniczone słownictwo. Także przepraszam za to i dobra. Dobra, lecimy. No, dzień dobry, drodzy telewidzowie. Ostatnio w internecie pojawiło się parę interesujących trailerów, zwiastunów i tak dalej, przynajmniej moim zdaniem interesujących. Między innymi postanowiono wskrzesić sitcom Nickelodeon Grzmotomocni w formie filmu, który zapowiada się nawet spoko. Mimo że to jest sitcom Nickelodeon, w sensie mówię ogólnie o Grzmotomocnych, to lubię ten serial, nawet jako obecnie starszy niż byłem kiedyś, kiedy oglądałem ten serial. Nawet jestem w stanie to lubić, naprawdę czasami nawet zdarzy mi się obejrzeć. A film też prezentuje się całkiem, no okej, po prostu będzie to pewnie reprezentowało sam poziom serialu. No oczywiście zmiany będą. Z tego co wiem, będzie pokazany rozwój postaci, chyba Chloe będzie starsza. Będzie jeszcze, nie wiem, cała rodzina Grzmotomocnych będzie ukazana z tego co wiem w tym zwiastunie. No, zobaczy się, co z tego będzie. Premiera ma być w marcu na Paramount Plus. W Ameryce oczywiście. Kolejnym, takim już bardziej głośniejszym zwiastunem jest nowy film z Mega Mocnym. No i chyba nie zdziwi was fakt, że uważam to za istny krap. Absolutnie nie mogę zdzierżyć, jak bardzo to skiepścili. Naprawdę DreamWorks. Ja pokładałem wam wszelkie nadzieje, że kurna, zrobiliście dobry film Kotem w butach. Sam sobie pierwsza część Mega Mocnego była dobra, jak na film, który tak naprawdę mało co zarobił, ale w rzeczywistości fabularnie i ogólnie jest to film naprawdę zajebisty, naprawdę kto nie widział, to polecam serdecznie. Ten nowy film, plus jeszcze serial, który ma jeszcze wyjść, to jest absolutna profanacja i pogrzebanie absolutnie. No, ewidentnie DreamWorks najwyraźniej nie wierzy absolutnie w sukces i jakby boi się najwyraźniej ryzykować, bo skoro poprzedni film tak mało zarobił box office, to w sensie ten, pierwsza część Mega Mocnego tak zarobiła mało, to nie chcą najwyraźniej inwestować w duży film pełnometrażowy, tylko no sobie wrzucimy na Peacocka i niech się ludzie odpierdolą, żeby się nie pytali, kiedy powrót Mega Mocnego. No to trochę to jest bolesne. Jeszcze ma się pojawić serial Knuckles o postaci z Sonika. Nie Nie, że interesuję się Soniciem. Znaczy ten serial mnie nie zainteresował, jakoś mnie szczególnie nie interesuje, mimo że oglądałem tę pierwszą i drugą część Sonika szybkiego jak błyskawice. Nawet trailera nie widziałem, także... Ale no, teraz przechodzimy do głównego tematu tego filmu i zwiastunu serialu, który mnie najbardziej interesuje, bez wątpienia, czyli nowy, piąty z kolei serial osadzony w uniwersum Wojowniczych Żółwi Ninja. Konkretnie serial o tytule Tales of the Teenage Mutant Ninja Turtles. Swoją drogą fajny recykling. No i generalnie ten serial będzie jakby kontynuacją filmu Zmutowany Chaos, który miał premierę w tamtym roku. I nie będzie to kontynuacja stricte po cliffhangerze, bo raczej chcą na to zrobić pewnie sequel filmu. Będzie to po prostu ukazanie perypetii tutaj naszych żółwi w szkolnym środowisku, licealnym, bo nie wiem, czy wiecie, jeśli oglądaliście film, to zapewne wiecie, że film skończył się tak, że żółwie w końcu zostali zaakceptowani, nie są postrzegani jako zło wcielone szatany i inne lucyfery.
Pierony ogniste, siarciste.
Ludzie ich kochają i inne rzeczy. Chodzą również normalnie sobie do szkoły, jak inni ludzie. No i zostali zaakceptowani przez społeczeństwo. Jakby no, to był cel, to był generalnie ich cel od początku jakby tego filmu. I generalnie serial będzie najwyraźniej po prostu ukazywał te perypetie ich szkolne i przy okazji bycia miejskimi bohaterami gdzieś tak po godzinach zapewne. Dobra, ale no, zacznijmy może od ogólnej oceny samego trailera, który tutaj się przewija, jeśli... No. Zacznijmy może od rzeczy, o której można nieco więcej powiedzieć, bo w rzeczywistości sam zwiastun nie pokazał zbyt wiele na pewno, ale na pewno można powiedzieć co nieco o grafice, która jest nawet dobra, szczerze mi się bardzo podoba, jest dość nietypowa jak na obecne standardy animacji 2D. Przypomina mi nawet trochę komiksy, zresztą można porównać, można zrobić porównanie. No nie wiem, wam to przypomina coś? Nie wiem, czy widać. Nie wiem, mi to osobiście właśnie to przypomina, między innymi no może, no oczywiście różnią się designem, bo designem nawiązują do filmu, ale gdyby mieliby robić komiks oparty na tym serialu, widziałem, że coś mi tu leci, to zapewne nie zmienialiby jakby stylu artystycznego, byłby taki sam jak w serialu. I cóż, i co by tu by jeszcze więcej powiedzieć, animacja całkiem w porządku, ładnie zrobiona zdecydowanie i ten kadr w ogóle mocno wchodzi, ładnie został <laughs> tutaj narysowany moim zdaniem. No i tak, po prostu Bardzo, bardzo dobrze zrobione, bardzo git. Natomiast fabularnie, no między przedstawiłem fabułę, ale czy to jest generalnie taki dobry pomysł, żeby odejść od konwencji? No, bez wątpienia weterani na pewno będą niezadowoleni z tego faktu, że żółwie już nie są wyrzutkami, nie, że tak powiem brzydko, nie są oddaleni od społeczeństwa i tak dalej, że tak powiem. I że po prostu współżyją z ludźmi, tak jakby, można powiedzieć, jak my, normalnie. Ale czy ogółem jest to źle, że chcą tak się bawić konwencją? No, mi się wydaje, że raczej nie jest to tak, to nie jest taki wcale zły pomysł, no bo zdecydowanie to jest jednak seria również kierowana do nowych fanów, jakby to też jest inne spojrzenie nieco na tą serię. Ogólnie mówię tutaj o Zmutowanym Chaosie i tym nowym serialu, bo to no, jakby to są rzeczy powiązane ze sobą poniekąd. I cóż, no jakby nie oczekuję wybitności tego. Obstawiam, że nie będzie to miało żadnego podjazdu do chociażby serii z 2012 czy 2003 chociażby. Ale mam święte nadzieję na to, że to nie będzie wcale takie złe, że będzie to nawet bardzo dobre i będzie przyjemne w oglądaniu. Widać też, że to będzie bardziej seria nastawiona na humor niż na ogólną powagę i tak dalej. W sumie tak samo jak Zmutowany Chaos po prostu. Także reasumując, bez wątpienia czekam na ten serial, ma mieć swoją premierę gdzieś około w wakacje. I cóż, myślę, że jak najbardziej tu nie mogę się doczekać. <laughs> Mam już hype na to i tyle. Czyli zobaczymy, co nam przyniosą tutaj. Niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba po prostu. Oczywiście jeszcze czekam na więcej ewentualnych informacji wokół tego całego dzieła. A na recenzję pełnej serii to będziecie musieli poczekać ewentualnie do wydania polskiej wersji, bo nie wiadomo, kiedy jednak zostanie wydana, no. Nie wiadomo też, czy będzie dystrybuowana, jakby no. Nie, stawiam, że raczej tak. Choć mimo to film raczej u nas w Polsce nie miał jakiegoś wielkiego sukcesu, ale raczej no nie to, że jakoś nie przyjął się, bo znaczy nie no, były z nim, wiele ludzi miało z nim problem, że a to nie było oryginalnej ścieżki dźwiękowej z napisami, bo srak, ale jednak w Polsce się ten film nawet okej przyjął. Oczywiście nie był to hit kinowy u nas w kraju, także, ale myślę, że serial raczej wkroczy nad Wisłę. Tylko nie wiadomo po prostu kiedy i tyle. Także no, to by było na tyle w tym filmie chaotycznym nieco, mam wrażenie, ale ciul. Następny film będzie na temat mediów publicznych, jak zapowiadałem. Elo.